Dzień dobry, Monika Przeworska. Szanowni Państwo, o rolnictwie warto rozmawiać, więc przed nami kolejna okazja, żeby o tym rolnictwie porozmawiać. Moim i Państwa gościem jest pani Anna Bryłka.
Witam, pani redaktor.
Standardowo, dzień dobry, reprezentująca Konfederację. Chyba od tego chciałabym zacząć. Jak oceniasz, bo też będę mówiła per ty, bo jakby tak standardowo się do siebie zwracamy.
<laughs> Oczywiście.
Jak oceniasz to, co wydarzyło się w sobotę na tej konwencji Prawa i Sprawiedliwości? Czyli jak oceniasz przede wszystkim to, co stało się bezpośrednio po, czyli to opublikowanie tego rozporządzenia przez pana ministra Budę. Nagle się okazało, że jednak bardzo sprawne, bardzo szybkie, Dziennik Ustaw też bardzo sprawnie. Jak oceniasz tę decyzję?
Tak, to znaczy tak, na pewno wszystkich nas zaskoczyły te decyzje, to znaczy mieliśmy cały czas deklarację ze strony rządu, że tego się nie da zrobić, że jest wspólna polityka handlowa, że to musi Komisja Europejska. No i okazuje się, że jak się chce, to można. No i wprowadzono faktycznie, chyba najbardziej taką przebijającą się medialnie wiadomością było to zamknięcie granicy i wstrzymanie całego importu artykułów rolno-spożywczych. Jest wymienione numeratywnie, jakie tam są towary rolne objęte tym zakazem. I to na pewno zaskoczyło nie tylko całą opinię publiczną, bo nikt się na pewno takiej decyzji nie spodziewał. No i pojawiły się oczywiście inne postulaty. Ja mam czasem wrażenie, że rząd trochę nie do końca wie, co robi i w jakiej sytuacji się znajduje, bo jak sobie będziemy obserwować ostatni rok, jeśli chodzi o deklaracje składane przez premiera, przez ministra rolnictwa, wicepremiera Kowalczyka, czy teraz ministra Telusa, to naprawdę deklaracji było złożonych mnóstwo. Począwszy od tych zeszłorocznych, skończywszy od początku tego roku, gdzie właściwie od początku mówiono, że no, my cały czas interweniujemy na poziomie Unii Europejskiej. Ja pamiętam nawet styczeń, kiedy wiceminister rolnictwa Janusz Kowalski powiedział, że no, Polska będzie składać wniosek o klauzulę ochronną. Potem wchodzę 30 stycznia na stronę Rady Unii Europejskiej i się okazuje, że tam nie ma takiego wniosku. W ogóle nie będzie to przedmiotem żadnej dyskusji.
A nie masz takiego wrażenia, że trochę jakby ta sprawa została wyniesiona totalnie poza Ministerstwo Rolnictwa, że Ministerstwo Rolnictwa było taką jednostką wiodącą, no bo wszyscy wiedzą, że eksport, import i tak dalej, jeżeli chodzi o towary rolno-spożywcze, to Ministerstwo Rolnictwa. Ale na dobrą sprawę, czy to Ministerstwo Rolnictwa faktycznie miało rolę decydującą, czy to jednak KPRM, czy to jednak Ministerstwo Spraw Zagranicznych, czy to przypadkiem nie jakaś geopolityka tutaj nam decydowała i coś wyższego?
Znaczy tak, na pewno nie ma co do tego wątpliwości, że rok temu polski rząd zabiegał o to, żeby to rozporządzenie tymczasowo liberalizujące handel między Unią Europejską a Ukrainą wprowadzić i to była między innymi inicjatywa polskiego rządu, że trzeba pomagać Ukrainie. Natomiast w momencie, kiedy zostały uruchomione porty czarnomorskie, to po prostu powinniśmy wrócić do zasad i wtedy powinna być uruchomiona klauzula ochronna i wrócić do zasad umowy stowarzyszeniowej. Pewnie nasi widzowie tutaj dość dobrze są zorientowani, ale niestety nie ma co się oszukiwać, nigdy eksport przez Polskę nie zastąpi eksportu Morzem Czarnym.
Ukraina wyeksportowała w 2021 roku, czy jeszcze przed wojną, 48 milionów ton przez Morze Czarne, a przez Polskę, do Polski wjechało tylko 3 miliony ton, tak?
A co ciekawe,
Czyli jak zestawimy to sobie, no to się okazuje, że no, to nie ma znaczenia, tak, dla eksportu ukraińskiego.
dokładnie tak, a co ciekawe, cały czas te porty jednak działają, przy czym problem jest taki, że chodzą przede wszystkim pod frachtem rosyjskim, bo ten fracht rosyjski teraz jest zdecydowanie tańszy.
Dokładnie tak.
Samo ubezpieczenie frachtu rosyjskiego, ukraińskiego to są rzeczy nieporównywalne i chyba to rosyjskie zboże jest głównie tym zbożem, które nam sytuację na Matifie tak komplikuje.
Tak, dokładnie tak, bo wszyscy się generalnie na początku wojny spodziewali, że no, Rosja zostanie wyalienowana na tym rynku międzynarodowym, nikt nie będzie od niej kupował zboża. Wszystko się zupełnie inaczej zadziało, tak? Rosja jest największym eksporterem pszenicy na świecie. Ukraina też to zboże wysyła. My mieliśmy krajowe bardzo dobre zbiory w 2022 roku, mieliśmy zapasy 2021 roku, więc trzy czynniki weszły nam między, czyli import z Ukrainy, dobre krajowe zbiory, jeszcze spadek cen na rynkach światowych spowodowały taką sytuację na naszym rynku krajowym.
A gdzie w tym wszystkim jest Unia Europejska? Bo faktycznie bardzo często do tej pory słyszeliśmy, że czegoś się nie da zrobić, no bo Unia Europejska nam nie pozwala. I faktycznie nie pozwala, bo my zgodnie z prawem tego rozporządzenia mam wrażenie, że faktycznie nie możemy wprowadzić.
I powiem szczerze, tu są rozbieżne, bo rozbieżne zdania, dlatego nie ma co do tego wątpliwości, wspólna polityka handlowa jest wyłączną kompetencją Unii Europejskiej, natomiast są różnego rodzaju, można zastosować taki środek jednostronny, gdy na przykład stanowi to zagrożenie dla porządku publicznego, bezpieczeństwa publicznego, moralności publicznej. Są takie enumeratywnie w kodeksie celnym unijnym wymienione przesłanki, więc no, da się to pewnie w jakiś sposób uargumentować na forum Unii Europejskiej, natomiast no, nie powinno się tego wprowadzać bez konsultacji z Komisją Europejską. Moim zdaniem, tak? Taki sygnał powinien pójść do Komisji Europejskiej. Tylko ja widzę tutaj inny problem, to znaczy Polska od początku wojny jest jak gdyby ambasadorem Ukrainy również na forum Unii Europejskiej. I jest trudno, moim zdaniem, polskiemu premierowi Morawieckiemu wyjść teraz i powiedzieć, że nie, tutaj my zatrzymujemy, my mamy inne rozbieżne interesy i musimy tutaj się wycofać, mamy inną propozycję. Moim zdaniem tu jest problem, że to zaprzecza dotychczasowym działaniom Polski na forum międzynarodowym, postawienie sprawy polskiego rolnictwa czy tego importu artykułów rolno-spożywczych, bo to jest nie tylko zboże, to będzie gigantyczny, to już było widać od początku 2023 roku bardzo duży wzrost importu drobiu, innych towarów rolno-spożywczych. Przemysł spirytusowy przecież skarżył się do premiera 30 marca, wysłał specjalny list.
Cukier, mąka.
Dokładnie tak, wszystkie te towary. No i to trzeba sprawę jasno postawić, że no gdzieś te interesy no, nam się rozjeżdżają i nie da się ich pogodzić, tak?
No pytanie, jak sądzisz, jaka będzie reakcja Komisji Europejskiej? Bo to jest też niesamowite, że jeżeli chcemy pomocy, oczekujemy pomocy, to Unia Europejska przez kilka miesięcy jakby nie reaguje i w ogóle nie ma do nas numeru, <laughs> mówiąc kolokwialnie.
Ja uważam szczerze, że moim zdaniem nasze argumenty, czy polski rząd nie artykułował polskiego interesu na forum Unii Europejskiej w taki sposób, jak powinien.
Czy takie spotkania były, z tego co pamiętam, i pamiętam doskonałą reakcję, która właśnie Ursuli von der Leyen, która po spotkaniu, które było organizowane między innymi właśnie przez byłego już ministra rolnictwa Henryka Kowalczyka i innych ministrów państw granicznych, którzy jasno jakby artykułowali to, że no niestety, ale my nie możemy zabijać tych państw ościennych i gospodarek rolnych tych państw kosztem jakby dobra Ukrainy. I okazuje się, że następnego dnia po tym właśnie spotkaniu Ursula von der Leyen leci na Ukrainę i deklaruje jasno, że to konkretne rozporządzenie dotyczące ceł zostanie po prostu przedłużone. I tutaj nie ma żadnej dyskusji, więc myślę, że to jest niesamowite, że tam nie było w ogóle żadnej reakcji, a nagle okazuje się, że w sobotę jest konkretna deklaracja rządu. W sobotę wieczorem już cała Unia Europejska wyraża swoje daleko idące zaniepokojenie. W niedzielę jest kolejny komunikat, że są jeszcze bardziej zaniepokojeni niż dnia poprzedniego.
Dokładnie tak.
A jak myślisz, co będzie dalej? Jakieś sankcje, czy jednak zaczną z nami rozmawiać?
Wiesz co, moim zdaniem tak. To jest jeszcze, to ty mówisz właśnie o takich spotkaniach nieformalnych, które na pewno się tam odbywają. Nie ma co oszukiwać. Przecież mamy też komisarza do spraw rolnictwa z Polski, więc to powinna być dużo prostsza sytuacja. Tak to nie wygląda. Natomiast jeśli spojrzymy od strony formalno-prawnej, to ani nie złożono wniosku o klauzulę ochronną na żadnym etapie. Jest teraz, prace legislacyjne trwają nad tym rozporządzeniem tymczasowo liberalizującym handel, ale przedłużającym o rok jeszcze, to, tak, dokładnie tak. No i co się okazuje? Okazuje się, że był ten projekt w Parlamencie Europejskim i na Komisji Handlu no nie było żadnego europosła, tak, który by złożył poprawkę. No przecież można próbować negocjować, można próbować wprowadzać, że wprowadźmy wyłączenie dla tych, dla tych, dla tych towarów, niech to idzie formalnie, ale formalnie nic się nie dzieje. No świetnie, że premier Morawiecki zebrał wszystkich premierów, podpisali, wysłali list do pani von der Leyen. No to niech to robią na Radzie Europejskiej, tak?
Ale to nadal nie jest wniosek.
To nadal nie jest wniosek. Niech robią punkty na Radzie Europejskiej z tego tematu, tak? Bo wiecie, no, wiecie, szanowni państwo, wysłanie takiego listu, no świetnie, ja też tutaj wyślę do ciebie list no, dokładnie tak.
Ja odpiszę, obiecuję, że odpiszę.
Więc to nie są w ogóle formalno-prawne ruchy. I to jest problem, tak, że super, deklarować można wszystko. Nawet przed świętami, z tydzień przed świętami premier Morawiecki wyszedł i mówi tak, kontyngenty, cła, kaucja, no wszystko wprowadzimy. No, tylko że plombowanie weszło 8 marca w życie. Ja nie wiem, czy zaplombowano jakiś tranzyt przez Polskę?
Wydaje mi się, że nic. A jeżeli chodzi o to porozumienie, wczoraj jest za nami spotkanie, myślę, że bardzo ważne, bo też zapowiadane bardzo długo i myślę, że bardzo dobre, bo faktycznie to spotkanie i to porozumienie, które miało zostać zawarte pomiędzy stroną polską a ukraińską, miało dotyczyć notabene tego, żeby to, co jedzie do Polski jako tranzyt, tranzytem pozostało, a nie w jakiś cudowny sposób nagle okazało się, że w Polsce to jednak to nie jest tranzyt, tylko okazuje się, że po prostu zmiana w dokumentacji miejsca ostatecznej destynacji tego towaru i nagle okazuje się, że jednak ten kurczak czy to zboże jechało do Polski. Myślisz, że pomimo tego, co stało się w sobotę, jesteśmy w stanie taki dokument z Ukrainą jeszcze podpisać, czy jednak już nasze kontakty są na tyle chłodne?
Moim zdaniem to nadwyrażyło mocno te kontakty, to znaczy Ale być może jest to dobry sygnał wysłany do Kijowa, że jest pewien interes, który trzeba zrealizować i my mamy swoje interesy, oni mają swoje interesy i te interesy nam się gdzieś tutaj no, nie są do pogodzenia, tak? Bo też nie ma co się tutaj oszukiwać. To nie jest też tak, że my akurat tym importem pomagamy konkretnie tym najbardziej poszkodowanym w tej wojnie, czyli takim zwykłym, indywidualnym rolnikom, tylko pomagamy oligarchom i to najczęściej jeszcze z biznesami, koncernami, które mają swoje siedziby na Zachodzie, na Cyprze i w innych miejscach. I tutaj trzeba być naprawdę twardym w tych negocjacjach i dobrze artykułować swoje stanowisko i wiedzieć, komu się pomaga, albo nie pomagać, jeśli się nie wie, komu się pomaga. A dzisiaj tak to wyglądało, że no, to, co się wydarzyło przez ostatni rok, no jest zaskakujące, tak, że polskie służby, i no to też było zezwolenie rządu, zresztą to też premier Kowalczyk powiedział, że każdego dnia strona ukraińska naciska, żeby tylko przez granicę wszystko sprawniej przechodziło.
Obie byłyśmy na tym magicznym spotkaniu.
Tak.
Drodzy Państwo, odbyło się takie spotkanie bardzo nieformalne organizacji rolniczych z Polski z ministrem rolnictwa Ukrainy.
Dokładnie tak.
Dla mnie spotkanie faktycznie bez precedensu, bo dla mnie to jest dziwne, że gdyby nasz minister pojechał do innego państwa, spotykał się z tamtymi organizacjami i starał się tamte organizacje przekonać do tego, żeby lobbowały za interesem innego państwa. Dziwne, prawda?
Tak.
Ale faktycznie do takiego spotkania doszło. Mam inne pytanie, a w sumie inny wątek, mianowicie wielkim takim nieobecnym, który zawsze był obecny na wszelkich spotkaniach organizowanych przez Prawo i Sprawiedliwość na wsi, był właśnie komisarz Janusz Wojciechowski. Jak oceniasz ten brak komisarza?
Powiem tak, to znaczy komisarz Wojciechowski nie cieszy się dobrą opinią, nie tylko w Polsce, nie tylko wśród polskich rolników, ale również wśród europejskich rolników. Nie jest żadną tajemnicą, że jest on twarzą Europejskiego Zielonego Ładu. To już dużo, dużo wcześniej był nielubiany. Jeśli ja byłabym premierem, to wymieniłabym, poprosiłabym o dymisję komisarza Wojciechowskiego i zaproponowałabym kogoś innego na to stanowisko.
Ale myślisz, że to, że tam się nie pojawił, czyli że nie został zaproszony, bo faktycznie no jednak tam wystąpiono dość otwarcie przeciwko Unii Europejskiej, to myślę, że jest to pierwszy prognostyk, że jednak będziemy mogli jako Polska liczyć na dużo twardsze stanowisko naszego rządu w kolejnych głupich pomysłach Unii Europejskiej?
To jest trudno powiedzieć, tak? Bo często jest tak, że rząd tutaj w Warszawie to deklaruje wszystko, nie zgodzimy się, nie poddamy się, będziemy bronić polskiej wsi, będziemy bronić polskiego rolnika, tylko jak się okazuje, że jak jadą do Brukseli, tam trzeba głosować, no to jakoś nie ma tego stanowczego zdania ani tego stanowiska dobrze, dobrze zaprezentowanego W naszym interesie. No i to jest otwarte pytanie, tak?
Tym bardziej, że przed nami bardzo dużo dyskusji i bardzo dużo takich fundamentalnie istotnych decyzji. Wszyscy doskonale znamy tą inicjatywę zakazu hodowli zwierząt w klatkach.
Dokładnie jak w klatkach. To jest w ogóle teraz, przed 2027 rok, to nie jest perspektywa jakaś, to jest już, dokładnie tak.
To jest już.
I ja nie wiem, no świetnie, no te jajka czy klatki na Ukrainie nam nie przeszkadzają, a w Polsce będą nam przeszkadzać.
Co więcej, właśnie wpuszczamy na rynek bez problemów, tak?
No i <laughs> tak, tak.
Oznaczamy tylko na etykiecie, że faktycznie jajka zostały wytworzone niezgodnie z normami Unii Europejskiej.
Ale można je kupić, tak?
Bez problemu w każdym, może nie w każdym, ale jednak w polskich sieciach handlowych, co dla mnie jednak jest przerażające, bo jak mamy konkurować?
<laughs>
Ta konkurencja jest jednak bardzo zaburzona.
Dokładnie tak. To jest nieuczciwa konkurencja, bo jeśli my mamy spełniać takie normy i tam jest, no nie ma, na Ukrainie jest dużo łatwiej produkować żywność niż w Polsce czy w Unii Europejskiej, więc nie ma szans, żebyśmy konkurowali na tych samych, nie ma tych samych warunków, tak? Są różne zasady.
A kolejną inicjatywą, która no, obecnie jakby też ciężko ją promować, ale faktycznie myślę, że dobrze, że zacząć w Polsce o niej mówić, to jest inicjatywa Koniec Rzezi. Ona tak się nazywa. To jest faktycznie taka inicjatywa znowu zbierających młodych ludzi, którzy chcą dobrze dla zwierząt. Faktycznie inicjatywa zakazuje w ogóle uboju zwierząt jakkolwiek celem pozyskiwania mięsa. Myślisz, że takie inicjatywy to już jest taki chleb powszedni na kolejne miesiące, a nawet lata?
Ojejku, trudno powiedzieć. To zaczyna się dziać. To znaczy, może w Polsce jeszcze nie jest aż tak bardzo obecne, chociaż się pojawia, mamy przecież w Warszawie co jakiś czas różnego rodzaju takie reklamy czy ogłoszenia, że tutaj jakieś małe cielaczki i tak dalej. No, ktoś, kto nie ma kontaktu ze wsią, to może sobie wyobrazić, jakie złe rzeczy tam się mogą dziać. No nic takiego nie ma miejsca, to znaczy jak zwierzę jest chore, to naprawdę wygląda tak, jak wygląda, tak? I to nie jest, my mamy akurat bydło mleczne, więc zdajemy sobie sprawę, że to naprawdę z dnia na dzień zwierzę może zachorować i ono traci na wadze i właściwie nie ma...
I że każda HFK ma doły głodowe.
Tak, tak, tak.
Tak.
Więc to się dzieje, to po prostu, to nie jesteśmy, to tak samo jak z każdą inną chorobą, więc ktoś, kto nie ma doświadczenia, ktoś, kto nie ma kontaktu, no to nie ma co do tego świadomości. Natomiast na pewno błędem jest dawanie uprawnień organizacjom, które mają w swoich założeniach ochronę zwierząt, dawać im jakichkolwiek uprawnień. To znaczy po to są inspekcje, po to są państwowe służby, żeby takie rzeczy kontrolować. Jest inspekcja weterynaryjna i niech ona się tylko tym zajmuje.
A jak właśnie oceniasz to, bo na tej konferencji już słynnej w Przysusze bodajże zostało zapowiedziane dość jakby jednoznacznie, nigdy więcej przebierańcy nie będą mogli wchodzić na teren gospodarstw rolnych, tylko inspekcje weterynaryjne będą mogły kontrolować faktycznie to, co dzieje się w gospodarstwach. A jednak ten projekt, który został przygotowany przez Ministerstwo Rolnictwa, No delikatnie jakby tutaj taki dysonans zachodzi.
Nie odbiera. No. Nie, dokładnie. Nie, no rząd nie zrobił nic w tej sprawie, to znaczy nie cofnął tych uprawnień, tylko zacznie je bardziej, czy chce je bardziej monitorować i to jest tylko ta różnica, tak, że będzie monitoring, gdzie to zwierzę ewentualnie trafi, natomiast w ogóle się nie wycofał z tych zapisów. Także no ja jestem przeciwna temu. Po pierwsze, nie wiemy, kto finansuje te organizacje, nie wiemy, kto za nimi stoi, nie wiemy, jakie mają cel i szanowni Państwo, naprawdę można komuś zniszczyć życie, uprzykrzyć życie, a ktoś jest naprawdę uczciwym rolnikiem i zdarzy się po prostu jakaś choroba i tutaj no, mamy jakąś interwencję i
Ale są też przecież takie przypadki, gdzie ludzie kompletnie niezwiązani z rolnictwem, po jakichś studiach albo i bez, wchodzą i nagle wydają werdykt, że akurat ten konkretny pies czy to konkretne zwierzę jest, nie wiem, zatłuczone, ma stłuszczoną wątrobę albo jakieś inne choroby pojawiają się i zabezpieczają jednak dobrostan tych zwierząt, zabierając
tak, no często to jest intratny biznes, tak, to nie ma,
nawet bardzo. Powiedziałaś, Aniu, że taką silną potrzebę Polska ma w tym, żeby bardzo dobrze reprezentować nasze interesy na arenie międzynarodowej. A co jeżeli chodzi o Polskę? No bo też wy jako Konfederacja rośniecie w siłę i to trzeba wam oddać. Faktycznie to, co dzieje się ostatnio w mediach, wszystkie partie pomagają wam z całych sił, dlatego że takiej kampanii dobrej, PR-owej dla was chyba dawno nie widziałam, bo faktycznie nazwę Konfederacja odmieniana jest chyba we wszystkich mediach przez wszelkie przypadki.
<laughs> żeby... Tak, jacy jesteśmy źli, czego nie chcemy zabrać, kogo nie chcemy zniszczyć.
Ale w sondażach jakby rośnie, więc kampania jak najbardziej skuteczna. Pytanie, co chcecie dać albo zabrać rolnikom?
My mamy kilka prostych postulatów. Naszym podstawowym postulatem jest swoboda działalności rolnej, to znaczy to wszystko, co się dzieje dzisiaj, czyli KPS, ekoschematy, to wszystko, co idzie z Brukseli, no to nie, to jest koniec. To znaczy nie może być tak, że rolnik nie ma prawa swobodnie prowadzić swojej działalności, że ta działalność jest ograniczana, że non-stop musi się spowiadać z tego, co robi, non-stop musi wysyłać monitoring do agencji, że tu jest na polu, tu zszedł z pola, tu doi krowę. No nie, nie, nie. My proponujemy po prostu wolność działalności rolnej, na odrzucenie tych wszystkich absurdów unijnych, odrzucenie tej całej polityki klimatycznej. No i to jest nasz podstawowy cel. Te kolejne no to są takie już bardziej dalsze, czyli chociażby biopaliwa, czy rolniczy handel detaliczny i inne rozwiązania w dalszej kolejności. Natomiast dziś naszym zdaniem podstawowym problemem dzisiaj polskiej wsi jest to i polskich rolników, że nie ma stabilności, nie ma przewidywalności. To znaczy może się zdarzyć tak, że Komisja Europejska usiądzie któregoś dnia i powie, że nie, my likwidujemy hodowlę bydła w całej Unii Europejskiej, bo trzeba zlikwidować emisje. To, co się dzieje teraz w Holandii. Tak i nie, to właśnie o to chodzi, że jeśli nie będzie tej przewidywalności, nie będzie stabilności, nie będzie młodych ludzi na wsi i nie będzie polskiego rolnictwa. A jak nie będzie polskiego rolnictwa, nie będzie bezpieczeństwa żywnościowego A ja nie chciałabym, żebyśmy skończyli z bezpieczeństwem żywnościowym, tak jak dzisiaj mamy problemy z bezpieczeństwem energetycznym, uzależniając siebie od wszystkich dookoła, a nie mając własnych zasobów. I dlatego to rolnictwo jest tak bardzo ważne i tak ważne jest, żeby je rozwijać i utrzymywać właśnie z powodu bezpieczeństwa żywnościowego, czyli fundamentalnego elementu bezpieczeństwa narodowego.
I robiąc taką trochę pętlę, wracamy do tego naszego nieszczęsnego zboża, no bo siłą rzeczy to jest ten temat, który no obecnie elektryzuje, mam wrażenie, wszystkich ekspertów.
No, ja mam wrażenie, że teraz wszyscy się znają na zbożu i na tym wszystkim, co się dzieje naprawdę, to trzeba być ostrożnym, <laughs> jak się słucha różnych osób, bo no nie wszyscy się na tym znają, tak? I trzeba zachować tutaj też zdrowy rozsądek.
A co ty uważasz, ty jako rolnik, co powinno zostać wprowadzone jako takie trzy najważniejsze ruchy? Bo też jak prowadzimy nasze debaty, to bardzo często staramy się na koniec pytać was jako polityków, co uważacie, że powinno zostać zrobione, bo jakby myślę, że to jest najważniejsze, więc takie trzy najważniejsze ruchy na teraz, jeżeli chodzi o sytuację na rynku zbóż.
Pierwsze pytanie podstawowe jest takie, co się wydarzy 1 lipca. Czy to ten zakaz, to zamknięcie granicy będzie tylko i wyłącznie do końca czerwca, czy nie? Bo to jest kluczowe pytanie, czy my się znajdziemy znowu pod zalewem ukraińskich artykułów rolno-spożywczych od 1 lipca, to jest podstawowe pytanie.
A jeszcze wracając, nie masz takiego wrażenia, że to zamknięcie granic spowoduje, że eksporterzy trochę obrażą się na rząd i zrobią absolutnie wszystko, żeby ten eksport z Polski trochę spowolnił i czy przypadkiem to nie będzie tak, że my w żniwa obudzimy się z pełnymi magazynami?
Tak. Oby tak nie było. Oby tak nie było. Mam nadzieję, że eksporterzy mają też swoje interesy i biznesy i nie wiem, czy są w stanie aż tak działać. No, tak, dokładnie tak, czyli stać na to, żeby się tak obrazić, może w ten sposób. Mam nadzieję, że nie i mam nadzieję, że tutaj ta współpraca będzie jakoś funkcjonować. To, że my się obudzimy z tymi magazynami, to jest raczej pewne. To nie ma co do tego wątpliwości, nie ma co opowiadać też bajek, że uda się tu wyeksportować nie wiadomo ile milionów. Mamy przepustowość portów taką, jaką mamy. Tam jest mniej powiedzmy 700 tysięcy ton miesięcznie, z czego pewnie te porty są zakontraktowane być może już do końca.
Co najmniej na 2 miesiące do przodu.
Tak, dokładnie, 2 miesiące do przodu, więc w ogóle nie ma tutaj dyskusji. Natomiast to jest pierwsze pytanie, czy ta granica do jakiego czasu będzie zamknięta, bo jeśli zostanie otwarta 1 lipca, to moim zdaniem jedyny sposób na zatrzymanie, no to są bardzo restrykcyjne kontrole. I musi iść jasny sygnał do strony ukraińskiej, eksporterów ukraińskich, że no ta polsko-ukraińska granica jest po prostu trudną granicą, że jest mnóstwo kontroli i że lepiej eksportować innym kierunkiem. To jest jedyny sposób i to można było stosować spokojnie w ostatnich miesiącach, żeby tutaj zmniejszać ten napływ, natomiast decyzje były zupełnie inne. Część na pewno tego zboża, nie ma co do tego wątpliwości, powinna zostać przeznaczona na cele energetyczne, na komponenty do biopaliw, żeby troszeczkę upłynnić, że to nie tylko cele spożywcze, paszowe, ale też inne cele, na które można to ziarno przeznaczyć. No tylko moim zdaniem dzisiaj podstawowy problem jest taki, że nawet resort rolnictwa nie do końca ma oszacowane, ile tego ziarna, gdzie, jakiego jest. Nie wie, ile jest u rolników, nie wie, ile jest u eksporterów, nie wie, ile jest w magazynach i tak dalej. Moim zdaniem tutaj, bo my na razie to są te wszystkie deklaracje rzucane tak intuicyjnie, a gdybyśmy po prostu mieli konkretnie zbadane, przynajmniej, no wiadomo, że jakieś tam ryzyko jest w tych szacunkach czy w tym badaniu, natomiast jak to będzie różnica 10 czy 15%, to przynajmniej mamy wyobrażenie, co, gdzie można, jak upłynnić i zrobić. No to się da zrobić, tak? Gorzelnie dzisiaj akurat mają problemy. Być może trzeba zaprosić tych gorzelników i pokazać, tak.
I tutaj znowu ta magiczna kwestia deregulacji, a nie tworzenia nowych regulacji, bo faktycznie tutaj rozmawiając z przedstawicielami gorzelni, okazuje się, że oni są w stanie produkować dużo więcej i bardzo chętnie będą produkować, bo żeby jakby funkcjonować, muszą produkować.
Tak. Tak. Dokładnie. Przecież te gorzelnie dzisiaj stoją, to nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale oni wysłali list do premiera z tego powodu, że nie stać ich na produkcję, tak, dzisiaj, bo jest dyrektywa RED 2, jest nakupiona kukurydza w piku cenowym, czyli w październiku i jeszcze dodatkowo przyjeżdża tani spirytus z Ukrainy i no i skończyło się, tak?
Tak.
I także no tutaj rząd ma narzędzia, tak?
Dokładnie tak.
Resort rolnictwa ma narzędzia, tylko trzeba je chcieć zastosować i po prostu zamiast chaotycznego działania po prostu usiąść, zrobić mapę drogową, powiedzieć uczciwie rolnikom, że sytuacja wygląda tak i tak, że na razie musimy to poukładać, zrobić taki harmonogram i po prostu go realizować. Bo dzisiaj to jest chaos, minister Telus, no super, że jeździ, tylko on jeździ w tom i z powrotem i no i nie wiem, czy z tego coś wyniknie, tak? To znaczy, no, trzeba rządzić, tak? Zarządzać, a rozmawiać też trzeba, ale najpierw trzeba zarządzać.
Trzeba rządzić, trzeba zarządzać i chyba to jest właśnie dobre podsumowanie naszej rozmowy.
Tak jest.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję również.
Anna Bryłka, Konfederacja.